Dzięki, głupcze. Pełta, nie da się słyszeć obrazków, ja. Nauczyciel: dzwonek jest dla mnie, ja to niech pan sobie go weźmie, reszta klasy. Uczenie się systematycznie, nauka 5 lat w 2 tygodnie przed egzaminem. Mama wraca ze sklepu, ośmioletni ja po przejrzeniu siatek, a gdzie chipsy? W dzieciństwie największe osiągnięcie i szacunek na dzielni. Nikt, wędrowni handlarze w Minecrafcie. Kiedy klient pyta, czy da się coś zrobić taniej. Kiedyś to był niemalże najważniejszy wybór w życiu. Ciągle pracujesz, musisz mieć dużo pieniędzy, muszę? Kiedy wypełniam coś ważnego. Totalna cisza w klasie, mój żołądek. Kiedy wychodzę z domu o 8:15, żeby zdążyć do pracy na 8:00. Ja sekundę po skończonym egzaminie. Ja nie interesują mnie cudze dramaty, również ja. Kiedy niespodziewanie pojawiasz się na olimpiadzie. Te pudełka na pewno coś planują. Ja wyrzucający pudełko po jedzeniu do kosza, ja wracający do kosza, bo zapomniałem, na ile nastawić jedzenie. Czarna żaba deszczowa to najbardziej rozczarowany płaz świata. Kiedy jeszcze nie zdążyłeś usiąść do swoich obowiązków, a już cię zdążyli wkurzyć w pracy. Każda wielka historia zaczyna się od podrapania po dupie i rozłożenia rąk. Kiedy nie odpisujesz mamie od 2 minut. Challenge: napisz w komentarzu, jakie są najlepsze teksty twojej mamy. A teraz kopśnij lajka, byczku. Sześcioletni ja i dziadek w drodze do naszego ulubionego miejsca na łowienie ryb. Mama, przestań tak robić, ja ale tata mi pozwolił, tata. Kiedy po powrocie z urlopu usiłujesz rozkminić, czym zajmujesz się w pracy. Przystanek VIP. Duże burgery powinny być szerokie, nie wysokie. Ja biorę cokolwiek do jedzenia, mój pies, ej mordeczko, jesteśmy kumplami, prawda? Ufasz swojemu rodzeństwu? Ja?
Kiedy właściciel mieszkania nie zgadza się na pieska. W tej sytuacji kierujący pojazdem powinien. Paznokcie innych ludzi. Moje paznokcie. Życie to plac zabaw, plac zabaw. Kiedy w końcu przestałeś pisać jako pierwszy i zobaczyłeś, jak wielu ludzi z tobą nie rozmawia, dopóki sam nie zaczniesz rozmowy. Kiedy budzisz się ze snu, który był 100 razy lepszy niż twoje życie. Urodził się z własnymi skarpetkami. Kiedy pracujesz pół dnia, a zegarek wciąż pokazuje godzina 9:15. Kiedy perfekcjonista rozleje wodę. Może nie są idealnie okrągłe, ale za to niedobre. Ja nie przywiązuję się zbyt łatwo, jakaś dziewczyna cześć, ja. Moje obecne życie na dwóch obrazkach. Kiedy piszą do mnie z pracy w wolny dzień, hej, nie, zrozumiałe. Mój mózg zrób to, ja ale po co? Mój mózg po prostu to zrób. Nie wiedziałam, że jestem aż tak dobra w jodze, pozycję 13 robię ciągle. Jak pokazuję, że potrzebuję uwagi. Kiedy rodzice wciąż piją kawę i nie chcą już iść, a ja się nudzę. Kra kra, widzę memy, kra kra. Kiedy jesteś na wakacjach i chcesz się zrelaksować, ale ona każe ci pozować do zdjęć co 4 minuty. Ja nie chcę być z nikim, chciałbym z kimś być. Kiedy po długim dniu w pracy wracasz do domu i możesz w końcu pomiziać swojego kitku. 4 najdroższe pistolety na świecie. Jak wytłumaczyć huśtawkom emocjonalnym, że już się nahuśtałem? Kiedy on znów zaczyna kłótnię o to samo. Siema stary, siema mordo, cześć, wyświetlone o 19:05. Kiedy w trakcie kłótni mówisz chłopakowi, idź sobie i on naprawdę wychodzi. Woda płynie, bobry, nie. Wow, chciałabym znaleźć faceta takiego jak ty, no to jakby co to jestem, LOL, haha, no taki żarcik. Klasa pani sprawdziła już te testy sprzed miesiąca? Pani, tak, ale też i nie. Kiedy jesteś już starszy, ale nadal wielbią cię miliony ludzi w internecie. Wchodzisz do kuchni i zastajesz w zlewie jaszczurkę pływającą na gąbce jak na tratwie.
Kiedy włączyła się stara piosenka, która przypomina ci o dobrej przeszłości. Mydło zapach polskich świąt, wyrób własny. Nikt, ja próbujący biegać w moim śnie. Kiedy widzisz pieska i piesek widzi ciebie. Kiedy wybrałeś kota pod kolor domu. Ja dlaczego tak mnie bolą plecy? Również ja. I masz pewność, że w nic nie trafisz. Fryzjer, jak obcinamy? Ja grałeś kiedyś w Minecrafta? Fryzjer, nie mów nic więcej. Kiedy próbujesz nadrobić 8 godzin snu w 3 godziny. Kiedy podnosisz ślimaka, aby go przenieść na drugą stronę drogi. W skali od 1 do 10 jak samotny jesteś? Tylko do 10? To było wspaniałe, wyszepcz mi do ucha jeszcze raz te trzy słowa, spanko po obiedzie, o tak. Ja mamo, pomóc, mama nie dzięki, chwilę potem mama nikt mi w tym domu nie pomaga, no kogo ja wychowałam, ja. Ej, ty ogarniasz matmę, nie? Ja? Nauczyciel, co cię tak bawi? Ja nic, również ja. Pisanie w ten sposób, pisanie w ten sposób. Zajmę się swoimi obowiązkami po obiedzie, po obiedzie. Ja. Zamknij reklamę. Skoro Ziemia nie jest płaska, to dlaczego pizza ma taki kształt, a nie taki? Ja w zerówce, kiedy facetka znowu zadała 5 ślaczków na jutro. Kiedy jako dziecko idziesz na dwór pobawić się w śniegu, ale śnieg się nie lepi. Ej, ale zrób tak jakby z zaskoczenia, że niby nie chciałem tego obrazu. Po czym odróżnić łosia od łososia? Łosoś żyje w wodzie, tak jak ten na zdjęciu. W nocy pada deszcz, rodzice następnego dnia, gdzie grzyby. Nie jesteś brzydka brzydki, po prostu nie jesteś w swoim typie. Jak ciuchy wyglądają na manekinie, jak wyglądają na mnie. Normalni ludzie po prostu oglądają film, ja próbuję zobaczyć, czy postać, która właśnie umarła, faktycznie nie oddycha. Nie śmieje się ten, kto czarnego kota w domu posiada. Ja nie potrafię rozwiązać zadania z matematyki, ojciec postanawia mi pomóc, ja i ojciec. Dawaj następny filmik, byczku.